Brakuje Ci coins na dobry start w nowym sezonie? Na supercoinsy kropka p l monety do FIFA dwadzieścia dwa są już dostępne na wszystkie platformy. Kupując tam coinsy dostaniecie je szybko i bezpiecznie. Z kodem Davczo macie dodatkowe pięć procent zniżki. Link w opisie, polecam. Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w karierze Milanem w FIFA dwadzieścia dwa. Na wstępie muszę powiedzieć, że jeśli będzie dużo łapek, seria ta będzie prowadzona na tym głównym kanale. Jeśli oglądalność będzie nieco mniejsza, no to wtedy przeniesiemy sobie ją na mój drugi, poboczny kanał, do którego link znajdziecie w opisie. Tak więc możecie zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie więcej odcinków, no i zasubskrybować ewentualnie drugi kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, jeśli nie pojawiałoby się na tym głównym kanale. Robię to po to, żeby po prostu nie wstrzymywać tej kariery, tylko prowadzić ją od początku do końca, a jeśli będą mniejsze wyświetlenia, czy też mniejsze zainteresowanie, no to wiadomo, przeniesiemy sobie wtedy właśnie tam. Głównym motywem jest to, że A C Milan zostaje przejęty przez Ronaldinho Gaucho, jeśli chodzi o trenera. No, coś nietypowego. Ronaldinho, jak wiemy, zmagał się z problemami, a tutaj taka wielka zmiana i to Gaucho właśnie będzie, e, trenerem Milanu. Zobaczymy, czy to wypali, czy też totalnie nie. Poziom Ultimate, tak więc lecimy tutaj na grubo, najciężej jak się da. No i na początek myślę, że możemy sobie dzisiaj w takim luźnym odcinku, który jest takim wstępem, powiedzmy, e, wybrać, jak miałby wyglądać nasz pierwszy skład, jakich wzmocnień ewentualnie potrzebujemy i kogo chcemy się ewentualnie pozbyć. Tak więc jeśli chodzi o pozycję napastnika, no tutaj mamy w sumie Ibrahimowicza i Giroud. Jest to dwójka, e, jakościowych zawodników. Trzeba też przyznać, że już tutaj niesamowicie doświadczonych, ale też u schyłku swojej kariery. Tak więc myślę, że napastnik to jest pozycja, nad jaką będziemy mogli powolutku się zastanawiać. E, dajmy sobie Ibrahimowicza. Mamy oczywiście jeszcze w składzie Pellegriniego, młodziutkiego. No i jest także Leao, a także Rebić, którzy mogą występować na pozycji napastnika. Tak więc to są też takie alternatywy, z których myślę będę tutaj korzystał, ale póki co dajemy Ibrahimowicza. Lewe skrzydełko i tutaj mamy Leao, a także Rebicia. Według mnie świetnie obsadzone skrzydło, no bo dwójka jak najbardziej fajnych zawodników. Leao myślę będzie się fajnie rozwijał, Rebić już w tym momencie jest na wysokim poziomie, no chociaż nie wiem, czy Rebicia nie będę używał jako napastnika. Zobaczymy, jak tam będzie wyglądać dyspozycja Giroud, a także Ibrahimowicza. Prawe skrzydło i tutaj wygląda to nieco gorzej, bo mamy Saelemaekersa, e, i Castillejo. No żaden z nich nie jest, powiedzmy sobie, jakimś, e, zawodnikiem stopu, e, ale no dajmy im szansę. Myślę, że, e, jeśli chodzi o młodego Belga, on jeszcze jest w stanie tutaj się znacznie rozwinąć. Ewentualnie pomyślimy sobie nad taką opcją, żeby to Leao występował na jednym ze skrzydeł, a na drugim Rebić i tak według mnie będzie to wtedy najlepiej obsadzone. Pozycja ofensywnego pomocnika jest tutaj Brahim Diaz, który jest absolutnym kozakiem i mam nadzieję, że z niego będziemy mieć dużo pożytku. No ale jeśli chodzi o jego zmienników, no tutaj w zasadzie wygląda to fatalnie. Jest Messias, no i jest także Bennacer i Krunić, którzy po prostu mogą skoczyć na tą pozycję, ale generalnie no nie są raczej tacyś ofensywni pomocnicy, a bardziej powiedziałbym tutaj e, zawodnicy do środka pola, gdzieś tam na pozycję Kessiego i Tonaliego. No tak więc ewentualnie możemy pomyśleć nad wzmocnieniem na tej pozycji, bądź też używać na przykład Ibrahimowicza na dziesiątce. Myślę, że to też mogłoby e, wypalić. Defensywny pomocnik Kessie i Tonali, tak to właśnie wygląda. Mamy także na ławce Bennacera, Bakayoko i Krunicia. No tak więc ta pozycja też wygląda naprawdę ok. Myślę, że w pierwszym składzie póki co szansę dostanie Tonali i Kessie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. No ale naprawdę pozycja fajnie obsadzona. Lewa obrona i tutaj niesamowicie ważny gracz Hernandez. Według mnie jesteśmy w stanie go sprzedać za grube miliony za sezon, może dwa, ale póki co nie ma opcji, żebym się go pozbył. Tak więc Hernandez, no i jego zmiennik Ballo-Touré, zawodnik, no wiadomo, nieco słabszy, ale fajnie, że mamy mimo wszystko zmiennika na tej pozycji. Prawa obrona, tutaj mamy Calabrię, mamy wypożyczonego bodajże Florenziego, jest Conti i jest Kalulu. Mój pomysł jest taki, żeby walka o pierwszy skład rozwiązała się pomiędzy Calabrią a Florenzim. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po sparingach. No, Conti będzie albo trzecim takim rezerwowym, albo się go pozbędziemy i sprzedamy, bądź też wypożyczymy. I sytuacja z Kalulu wygląda podobnie. Myślę, że też możemy śmiało sobie pozwolić na jego wypożyczenie gdzieś, gdzie będzie miał szansę na grę, bo ma fajny potencjał i myślę, że w przyszłości może tworzyć też o sile naszego zespołu. Środek obrony, tutaj mamy Tomoriego, mamy Kiera, mamy Romagnoliego i jest także Gabbia. No Gabbia wiadomo, na pewno tutaj mniejsza liczba występów go czeka, no a walka o pierwszy skład będzie rozwiązywać się pomiędzy trójką Tomori, Kier, a także Romagnoli, no i na pewno gdzieś też będę starał się nimi rotować. Pozycja bramkarza ostatnia. Tutaj bezapelacyjnie Maignan pierwszy skład, no i mamy także Tatarusanu i Plizzariego, ale oni no muszą pogodzić jednak z rolą rezerwowych. Tatarusanu myślę, że damy szansę gdzieś tam w pucharze, ale no na co dzień na pewno Maignan będzie podstawowym naszym golkiperem. Tak więc tak to wygląda, jeśli, jeśli chodzi o skład Milanu. I jeszcze tutaj mamy młodziutkiego Maldiniego na pozycji dziesiątkę. Tak więc myślę, że jemu też gdzieś tam damy szansę, no chociaż jego ocena nie jest najwyższa, mam nadzieję, że będzie się rozwijać, ale czy zostanie następcą swojego ojca, który no wpisał się w historii futbolu, ciężko powiedzieć, zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Póki co tak skład będzie ustawiony, no i myślę, że możemy sobie przejść w tym momencie do centrali składu. A jeśli chodzi tutaj o centralę składu, no to tak, Bramkarze zostawiamy. Lewi obrońcy też mamy dwójkę, którą zostawiamy. Środek obrony zostawiamy czterech środkowych obrońców na wszelki wypadek. Ale Gabbie z ciekawości dodam do listy wypożyczeń. Kto się po niego zgłosi i jeśli odszedłby na wypożyczenie, to po prostu zostawimy sobie Kalulu, który może występować i na środku obrony, i na prawej obronie. Conti. Tego zawodnika będę chciał się, tak jak mówiłem wcześniej, pozbyć, więc wystawmy sobie go na listę transferową. Zobaczymy, czy wzbudzi jakiekolwiek zainteresowanie. Yy, mamy także wypożyczonego Hauge, ale on niech zostanie na sezon we Frankfurcie. Dalej zobaczymy, jak to będzie. Jest także Krunić, Bennacer na środku pomocy i jeśli chodzi o nich, no to Krunicia też raczej chciałbym się pozbyć, ale nie jest to konieczne, tak więc no wystawię go na listę i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Maldiniego myślałem nad wypożyczeniem, ale póki co go zostawimy i damy mu szansę w Milanie. No i tutaj mamy skrzydłowych, a także napastników. Jeśli chodzi o nich, póki co nie będziemy nic tutaj kombinować, niech to zostanie tak jak jest. W przyszłości pomyślimy może nawet jeszcze w tym okienku nad sprowadzeniem jakiegoś prawego skrzydłowego i ewentualnie wtedy pozbędziemy się na przykład Castillejo, ale zobaczymy. No i także możemy oczywiście pomyśleć nad, nad napastnikiem, ale to też jest dalsza kwestia. Zawodników, których możemy ściągnąć, podsyłajcie mi w komentarzach, czekam na wasze ciekawe propozycje. Ja w pierwszej kolejności chciałbym sobie dodać tutaj dwójkę graczy, wyskautować ich. Obaj zawodnicy Romy, Nico Zaniolo. Wtedy mielibyśmy naprawdę świetnych dwójkę ofensywnych pomocników, bo Zaniolo mógłby rywalizować o skład z Brahimem Diazem. Totalna dwójka kozaków według mnie. I druga opcja, jeśli używalibyśmy na napadzie Rebicia, wtedy na lewe skrzydło zostaje nam Leao i myślę tutaj nad powrotem Stefana El Shaarawy'ego. Wiadomo, że on się już nie rozwinie, nie będzie tutaj jakimś, powiedzmy, bogiem piłki nożnej, natomiast patrząc na jego statystyki, cały czas są na fajnym poziomie, a do tego byłby to według mnie niesamowity powrót. Stefan El Shaarawy to jest taki zawodnik, który mi się mega mocno kojarzy z Milanem, za sprawą tego, że oczywiście występował tam kiedyś i wtedy naprawdę zapowiadał się na wielkiego zawodnika, tak więc no jest to według mnie ciekawa opcja. No i co? Co do składu, co do reszty pomysłów, piszcie w komentarzach, co sądzicie. To jest taki tylko zerowy odcinek, powiedzmy taki wstęp, a lecimy już dalej, myślę za dwa trzy dni i wtedy polecimy sobie z transferami, a także myślę już zaczniemy sobie ligę. Przed nami, jeśli chodzi o ligę, zobaczmy sobie, jak tutaj wygląda początek. Spotkanie z Empoli, następnie mega ciekawy mecz z Napoli. Spotkamy się także w Pucharze, e, nie, to nie jest Puchar, to jest Liga, z e, Salernitaną.
Czy jakoś tak? Chyba? Albo nie wiem, możliwe, że pomyliłem kluby. Nieważne. No i przed nami także Liga Mistrzów, w której występujemy w takiej grupie jak w rzeczywistości. Tak więc będzie się działo. Mam nadzieję, że będziecie oglądać tę serię, że Wam się spodoba. Aha, i ważna rzecz, jeśli chodzi o Wieczystą, bo wielu z Was może napisać, że jak to był jeden odcinek z Wieczystej i co dalej. Tak jak mówiłem w tym odcinku, to był odcinek testowy, gdzie tworzyliśmy sobie Wieczystą. Wtedy nie wiedziałem, czy będę kontynuował tę karierę, ale zauważyłem, że mega dużo osób, mnóstwo fifaczy gdzieś zaczyna kariery swoimi klubami, Nexium, Lahu, gdzieś tam jeszcze inni i stwierdziłem, że nie ma co na siłę pchać się w ten e, stwórz swój klub, tylko możemy sobie klasyczną karierkę takim Milanem powrót do chwały zrobić, a Wieczysta czy tam Tysowia zostanie po prostu na przyszłość. Tak więc na dzisiaj to tyle. Dzięki, że oglądaliście, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.